Mój tata zawsze mi powtarzał, że mogę robić w życiu wszystko, tylko nie uczyć. Mogę robić w życiu wszystko, tylko nie iść do szkoły. I przez wiele, wiele lat byłam bardzo posłuszna, trwałam w tym postanowieniu, w tym zakazie, ale wszystko się zmieniło, gdy dostałam propozycję wykładania na jednej z krakowskich uczelni. I tak sobie, zanim jakby się na to zdecydowałam, to miałam pewne wątpliwości oczywiście, czy ja mam coś do powiedzenia, jak to będzie z tymi studentami, jak ja będę w ogóle do nich mówić, jak ja do nich trafię, czy ja rzeczywiście mam im coś do przekazania. I okazało się, że to nauczanie sprawia mi ogromną frajdę, ale uświadomiło mi też, że ja robiłam to na długo wcześniej, nie musiałam iść na uczelnię, nie musiałam iść do szkoły, żeby uczyć, bo zdałam sobie sprawę, że moja rola jako marketingowca, jako doradcy też polega w pewnym sensie na uczeniu, na edukowaniu. I zdałam sobie sprawę, że przez ostatnich kilka lat na mojej ścieżce nauczania mam tak naprawdę dwa typy uczniów, klientów, klientów biznesowych, mniejszych bądź większych firm, ale mam też studentów, przedstawicieli pokolenia Z w dużej mierze, ale też oczywiście co starszych osób, starszych mam na myśli milenialsów. Zaczęłam bardzo dużo ostatnio o tym myśleć, co tak naprawdę daje mi to, że ja mogę ich uczyć. I zdałam sobie sprawę z tego, że oprócz tego, że mam do przekazania im wiedzę na temat marketingu, na temat narzędzi marketingowych, na temat tworzenia strategii marketingowej, na temat rozwiązywania różnych case'ów, to zdałam sobie też sprawę z tego, ile ja się przez ten czas nauczyłam. To był dla mnie taki moment, wiecie, takiej tej żaróweczki zapalonej <laughs> nad głową, jak dotarło do mnie, ile rzeczy, ile umiejętności i ile kompetencji ja dzięki temu zyskałam. Dzięki współpracy właśnie z klientami, z klientami biznesowymi, ale również dzięki współpracy ze studentami. I żeby była jasność, to są zupełnie dwie różne grupy docelowe, dwa różne typy studentów. Dlatego, że klienci biznesowi mają już inny mindset, są gdzie indziej, mają inne problemy, mają inne wyzwania i mają inne cele, a zupełnie inne mają studenci. I praca na co dzień z tymi różnymi właśnie grupami pokazała mi kilka bardzo, bardzo ważnych rzeczy. Pierwszym z nich jest to, że bardzo dobrze trzeba dopasowywać styl komunikacji, styl mówienia, ale także w ogóle sam język. Bo nie chcę powiedzieć, że mam jakieś dwa zupełnie różne oblicza w rozmowie z klientami, a w rozmowie ze studentami, bo raczej zawsze staram się być sobą, ale umówmy się, no są pewne reguły, pewne normy, pewne zasady, które na pewne rzeczy nam po prostu nie pozwalają albo które mogą troszeczkę wpłynąć na nasz wizerunek i na to, jak jesteśmy postrzegani. I są ogromne, ogromne, ogromne różnice w tym, jak rozmawia się z 45-letnim menadżerem sprzedaży, a inaczej jak się rozmawia z 20-letnią studentką marketingu. I to żonglowanie tymi komunikatami, tym językiem jest dla mnie naprawdę bardzo czymś fascynującym. Bo tak jak przed chwilą powiedziałam, to są różne grupy docelowe, a do każdej grupy docelowej trzeba podchodzić w spersonalizowany sposób. I to jest taka jedna chyba dla mnie z najważniejszych rzeczy, jakich ja się nauczyłam, czyli rzeczywiście w praktyce dostosowywać swój sposób mówienia, styl komunikacji, to, na czym te komunikaty są oparte. Nie chcę powiedzieć, że to jest oczywiste i wiadome, bo też każdy klient jest inny, ale do osoby, która stoi przed jakimiś wyzwaniami właśnie marketingowymi, sprzedażowymi, trzeba mówić celami, trzeba mówić rozwiązaniami, trzeba mówić językiem korzyści. A u studentów trzeba, ja mam takie przynajmniej doświadczenie, że im trzeba po prostu mówić w taki sposób, jaki jest dla nich zrozumiały, jaki jest dla nich relewantny. Oni muszą się utożsamić na tym etapie swojej edukacji. Wielu z nich nie ma jeszcze doświadczenia żadnego zawodowego, więc trzeba się dostosować z tym komunikatem do tego, w którym miejscu oni są teraz. Bo oni mają w dupie, jakie są KPI, jakie są konwersje i ile kosztuje jedna konwersja, albo ile będzie kosztowało wdrożenie narzędzia X do e-mail marketingu. Także to jest dla mnie taka super, super, super cenna lekcja, czyli język, komunikacja, komunikat. Kolejna rzecz, która też jest dla mnie bardzo cenna i która nie przyszła mi łatwo i którą też miałam okazję sprawdzić zarówno właśnie u studentów, we współpracy z klientami. Dosłownie, nawet miałam taką <laughs> sytuację podczas udziału w gościnnym webinarze. Wprost, bez ogródek, powiedziałam, że czegoś nie wiem. To czasami przychodzi nam bardzo ciężko, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w sytuacji, w której to my jesteśmy ekspertem albo w której o nas się myśli, że jesteśmy ekspertem albo właśnie doradcą, doradczynią, specjalistką. I ja bardzo długo zmagałam się z tym, żeby powiedzieć nie wiem, bo chciałam uchodzić za osobę, która wie wszystko. No ale jak wiemy, to jest niemożliwe. I pamiętam pierwszy raz, jak powiedziałam, że czegoś nie wiem, że nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, albo że nie mam wystarczającej wiedzy w tym obszarze. I bardzo się bałam tej reakcji. Naprawdę bardzo się tego bałam, mimo że miałam też argumenty na moją niewiedzę, a mianowicie pamiętam tą pierwszą sytuację, która dotyczyła jakiegoś zagadnienia marketingowego w e-commerce, a ja nie pracuję z e-commerce'ami. Ja pracuję z B2B, pracuję z małymi firmami, z osobami, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, ale nie z e-commerce'ami, więc po prostu nie wiedziałam, jak pewien case rozwiązać. I doszłam do wniosku, że jednak uczciwiej <laughs> będzie powiedzieć, że nie wiem, aniżeli wprowadzić kogoś w błąd albo namieszać niepotrzebnie, albo się po prostu skompromitować. I pamiętam, że <laughs> to przeszło jakby bez echa. W tym sensie, że wiecie, to nie wywołało absolutnie żadnej lawiny komentarzy, Boże, jak ona może nie wiedzieć. Ona się nazywa specjalistką do spraw marketingu, ona doradza firmom, a ona tego nie wie.
absolutnie tego nie było. I potem przetestowałam to sobie parę razy właśnie wśród studentów i wśród klientów i powiem <laughs> Wam coś, co mnie na przykład osobiście bardzo zaskakuje. Oni to doceniają. I potem postawiłam się troszeczkę w odwrotnej sytuacji, a takie też miałam, kiedy ktoś mi mówił, że czegoś nie wie i rzeczywiście było tak, że myślałam o tej osobie, że to jest fair, że ona mi mówi, że ona czegoś nie wie. I tak teraz staram się też o tym myśleć, czyli przyznawanie się do niewiedzy to jest lekcja, którą ja wyciągnęłam i którą też sobie bardzo, bardzo cenię. No i taka ostatnia rzecz, która dla mnie jest fascynująca i myślę, że gdyby nie to, że właśnie uczę innych, że im doradzam, że szkolę, to ja też bym bardzo wielu rzeczy nie wiedziała. No bo mam różnych klientów z różnych branż i dzięki temu, że ja z nimi współpracuję, to ja siłą rzeczy dowiaduję się więcej o tych branżach. Po prostu. A muszę wiedzieć, co oni robią, jak działają ich usługi, jakie problemy rozwiązują, albo, nie wiem, ich produkty, ich oprogramowania, bo ja wtedy nie będę w stanie im jakby skutecznie doradzać, a nie wierzę w takie podejście, że każdy pomysł jest dobry dla każdego. Nie, każdy pomysł, każda strategia, każde podejście ma być zindywidualizowane, ma być spersonalizowane. Dlatego to pozyskiwanie wiedzy właśnie o innych branżach, czy też o produktach, których ja najprawdopodobniej nigdy nie użyję, bo mamy klienta, który stworzył oprogramowanie dla statków. No to jakby umówmy się, nie chcę mówić, że nigdy, ale szanse na to, że kiedyś będę musiała z niego <laughs> skorzystać, są bardzo małe. Więc ta nauka o innych branżach, o innych produktach, o innych właśnie oprogramowaniach jest super cenna. Ale nawet nie wiecie, ile ja się uczę od studentów, ile ja się uczę od pokolenia Z, zarówno jeżeli chodzi o marketing, czyli mam na myśli to, jak oni na przykład korzystają z social media, w jaki sposób szukają informacji, jakie treści najchętniej konsumują, jakie formaty wybierają. To jest dla mnie nieprawdopodobne. Jestem bardzo wdzięczna w ogóle za możliwość obserwowania tego na takim żywym środowisku, na takim żywym przykładzie, zwłaszcza jak mogę sobie to potem zderzyć właśnie z tym, jak robią to moi klienci biznesowi, osoby, które są już dojrzałe, wielokrotnie mają jakby etap edukacji za sobą, skupiają się na rozwoju biznesu, więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz, której ja się też uczę od studentów, no to to jest śmieszne trochę. W sensie mnie to za każdym razem bawi i też nieco szokuje, ale o ludzie święci, nawet nie macie pojęcia, co się dzieje <laughs> w internecie, jacy ludzie są w internecie i jakie miejsca są w internecie. Ja naprawdę dowiaduję się czasami od nich o takich rzeczach, o takich personach, jak o jakichś apostołach na TikToku, o typie, który je tabletki do zmywarki i kręci z tego TikToka, że no powiem wam, żeby mi to nawet nigdy do głowy nie przyszło i pewnie lepiej spałam, jak nie wiedziałam o tych rzeczach, ale no właśnie, sama bym tam nie dotarła, a dzięki nim wiem, co tam jest, <laughs> co tam się dzieje na tym przede wszystkim TikToku. Także nauczanie uczy. Mnie nauczyło wielu rzeczy, ale te trzy, o których powiedziałam, są kluczowe, czyli to, jak się komunikować, jak dobierać swój styl komunikacji, język do różnych grup odbiorców, do różnych studentów, do różnych uczniów. Druga rzecz to przyznawanie się do niewiedzy. To uważam, że teraz już, bo <laughs> przeszłam tą drogę, uważam, że jest czymś naprawdę, naprawdę bardzo fair w stosunku do drugiej osoby. No i właśnie to, że ja się też uczę od innych. Bardzo możliwe, że gdyby nie to, czym się zajmuję zawodowo i nie to, że uczę na uczelni, nie miałabym możliwości poznać tych rzeczy. A jeszcze tak na koniec powiem Wam, że jak się przygotowuję do wykładów ze studentami, bo raczej staram się unikać takiego freestylu i jolo, zobaczymy, co to będzie, to ja też przygotowując się, dowiaduję się też jakby o kolejnych rzeczach, nie wiem, jakieś case'y na jakiejś kampanii. Normalnie nie miałabym czasu pewnie i nawet motywacji, żeby tak po prostu sobie siąść i poszukać przykładów udanych kampanii, w których wykorzystywano, nie wiem, humor czy żart, albo też takich kampanii, w których to kompletnie się nie udało. A tutaj mam też przestrzeń do tego, że sobie siadam, robię sobie research, przygotowuję tę prezentację dla studentów i sama jestem bogatsza w wiedzę. Także jeżeli uczycie, nauczacie, doradzacie, szkolicie, dajcie proszę znać w komentarzu, czego wy się nauczyliście dzięki temu. A jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję spróbować kogoś czegoś nauczyć, to bardzo Was do tego zachęcam. Nie mówię, że to musi być dla Was, bo podejrzewam, że dla wielu osób to jest w ogóle coś, czego nie ma w ogóle na liście <laughs> marzeń, na liście to do i w ogóle nie wchodzi w grę. Ale samo takie w ogóle spróbowanie, żeby zobaczyć, jak my się z tym czujemy, myślę, że będzie bardzo cennym doświadczeniem i zawodowym, i życiowym. Także czekam na Wasze historie, czego Wy się uczycie, ucząc innych, albo może macie też historię o jakichś swoich nauczycielach, którzy nauczyli Was czegoś niesamowitego, co z Wami zostało do tej pory. Także czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. No i co, gdybyście chcieli się czegoś nauczyć, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, ale też do omówienia bezpłatnej konsultacji, na której możemy wspólnie przejść przez wybrane przez Ciebie zagadnienie. Link do umówienia tej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. Do zobaczenia!